Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie Hubercie. Odpowiadam na pytanie. Czy zespół Chair stanie się po Chopinie i Lewandowskim kolejną dumą Polski? Czy zespół Chair stanie się po Chopinie i Lewandowskim kolejną dumą Polski? Czy zespół Chair stanie się po Chopinie i Lewandowskim kolejną dumą Polski? Mhm. Mhm. Hmm. E, powiem tak. Co jest na tak? E, karta sądu ostatecznego. E, tutaj należałoby się z czegoś wyzwolić, tak? Bo mm, sąd ostateczny jest bardzo silną kartą, e, generalnie pozytywną, tylko że ona wnosi jakby konieczność wyzwolenia się z czegoś, z jakichś takich kajdan może mentalnych, mm, emocjonalnych, tak? Czy też e, jakichś takich, no, coś tutaj jest jakby zablokowane w pewnym sensie, tak? Może ktoś blokuje jakby um, szansę rozwoju y, tego zespołu, ale należałoby się uwolnić, jest katarzis, tak? Um, uwolnienie się od czegoś, uwolnienie się może od jakichś starych schematów. Mm, to należałoby zrobić. Mm, co jest na niej karta świata, czyli generalnie karta świata wnosi e, o takim otwarciu na nowe możliwości, na świat, na, na prawda, różne rynki, nie tylko muzyczne. No i właśnie to jest w przeszkodzie, czyli żeby zespół Chair został dumą Polski, to należałoby zburzyć stare schematy jakieś, bo one nie działają do końca. No i przede wszystkim tutaj um, jest pewna obawa, że członkowie zespołu mogą się rozejść w jakiś sposób, tak? Jeszcze przed zostaniem tą dumą, tak? Czyli należałoby iść jakby w tym kierunku. Wszyscy powinni mieć ten sam cel, nie rozpraszać się gdzieś po świecie, bo niestety jest taka opcja. Ktoś na przykład chce kariery solowej, no różnie bywa. Należałoby mieć jeden wspólny kierunek, obrany plan działania, tak? No i karta Rada wieża, czyli tak samo. Wieża jest tak samo silna praktycznie jak sąd ostateczny. Bardzo silne karty. Tutaj należy zburzyć fundamenty, zburzyć struktury, na których zbudowano zespół, bo coś tutaj nie działa. Jeżeli się nie zburzy, to wszyscy pójdą, mogą pójść w inną stronę, tak? Czyli wyzwolenie, Z tych takich mentalnych kajdan, zniszczenie struktur, na których zespół został zbudowany i niepozwolenie rozprosze, nie, nie wyrażenie zgody, tak? Proszę nie pozwolić na rozproszenie się e, członków zespołu w różnych kierunkach. No i cóż, dołożyłam tutaj jeszcze kilka kart. E, karta maga, jak najbardziej. Możliwości, atuty w rękach. Zespół będzie, jeżeli to się wydarzy, zespół będzie naprawdę miał dużą szansę zostać dumą Polski. Natomiast tutaj znowu jakieś blokady, zahamowania, które są tylko w głowie u kogoś, tak? Zniszczyć je. Tutaj sto osiemdziesiąt stopni, zmiana, los po prostu podrzuci możliwość zmiany. I wtedy będzie nowa droga, głupiec, nowa szansa w paziu monet. Ale tutaj coś jest do przepracowania. Jest duża szansa, że zespół Chair zostaje kolejną dumą Polski po Chopinie i Lewandowskim. Natomiast do zburzenia fundamenty, na których został zbudowany. Do zburzenia fundamenty, mentalne blokady i nowość. Em, też czuję, że będzie nowa jakaś taka droga w zespole, mm, typu e, może otworzenie się na jakieś e, inne wpływy, tak? E, ale pozytywne oczywiście. Mm, no coś tutaj będzie do zmiany, ale to już e, sami zobaczycie, po prostu los Wam to podsunie. Tylko naprawdę, no proszę nie pozwolić na rozproszenie się członków zespołu i, i będzie dobrze. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie, życzę wszystkiego, co najlepsze, życzę powodzenia. Miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia.